Nowy rok w Nowej Kaledonii.
Ja muszę zagadać chyba z Kazim, bo jak ty tam mówisz, że ile masz? siedem i pół centymetra?
Jedynki zapomniałem z przodu.
siedemnaście i pół. No to jest wielkości mojego mikrofonu, a ten, ej, ale ten mikrofon jest potężny.
Tak?
Ciekawe, czy profesjonalni gracze, mówię tutaj o e-sporcie i sporcie, lepiej, lepszy performance dają na pełnych jajach czy na pustych?
Grasz na pełnych czy na pustych? Yy, na pełnych raczej.
Lubię mężczyzn ogólnie, lubię twarde.
One minute.
Nice! Uuu, lu, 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 lu.
Nice, well played.
Widzów coachować.
Przecież mam, no, przynieś mi picia trochę, bo ja tu nie mam czasu, wiem, że pilnie, pilnie notować.
Biedactwo, biedactwo męczy. Drugi rankiet w goldzie i ona jest zmęczona!
Ja powinnam się trochę cofnąć.
Pierdolę, ja już nie wytrzymuję, ona gra w goldzie i ją to męczy.
On mi powiedział, że to jakiś powrót do Irona i od podstaw trzeba.
To ona, przecież ona gra w goldzie i ona jest zmęczona. Ojejku, ojejku, piczko, może piczka? Może ci psiki ci przyniosę, kochanie?
Gdzie to się wszyscy chowają?
Został jeden wróg.
Ona kocha mój perfum, A u mi Nie mam więcej już nerwów, chodzę w kimono po moim switch.
Slay! O kurwa. Ja pierdolę!
To jest ranket?
Czajcie, że ja czytam ten czatów na Riot Games i tam na przykład gościu, co ma nick Polska Valorant, pisze Dawid to mówi i wysyła czaszkę, nie? Oj, ci ludzie są tak inteligentni. Widzę, tak, na tym czacie każdy pisze, że tak jest i się zgadza, a tam są jacyś odklejęci totalni, ale nic nie gadam więcej.
Proszę daj mi tylko kilka tych chwil, bo
Ktoś taki jak ty, ty
daje ten magiczny czas. Ja nie muszę szukać dziś gwiazd, no bo po co, gdy swoją już mam.
O, o. Ktoś taki jak ty.